Rozwój turystyki, ochrona dziedzictwa kulturowego, historycznego i przyrodniczego, a także rozszerzanie sieci kontaktów to zaledwie kilka zalet, jakie niesie za sobą realizacja projektów transgranicznych. Jest to możliwe dzięki działalności Stowarzyszenia Euroregion Karpacki Polska, które od ponad 20 lat wdraża Fundusz Małych Projektów na granicy polsko-słowackiej. Współpraca daje ogromne możliwości rozwoju, dlatego będziemy wspierać Cię w realizacji pomysłów i planów, a także pomożemy znaleźć partnera, z którym zrealizujesz swoje przedsięwzięcia. Dołącz do nas i wspólnie zadbajmy o rozwój obszaru Karpat. Zapraszamy!